Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własnego asystenta AI do różnych zadań. Będzie to taki pomocnik, który będzie posiadał określoną wiedzę w określonej dziedzinie, którą mu dostarczymy i będziemy sobie korzystać z funkcji GPT Builder, która jest dostępna w płatnej wersji chatu GPT. Zacznijmy sobie od definicji. Generalnie te asystenty nazywają się GPTs i w prostych słowach są to spersonalizowane modele GPT, które zostały przeszkolone, nakarmione konkretną wiedzą z konkretnej dziedziny i są w stanie wykonywać określone zadania, do których zostały zaprogramowane. Będę tutaj używał takiego określenia zaprogramowane, ale z programowaniem tutaj nie będziemy mieli nic do czynienia. Także zacznijmy sobie w ogóle tutaj od krótkiej teorii. Jak zabrać się do tworzenia takiego asystenta? Ja podzieliłem ten proces sobie na takie cztery główne kroki i teraz krótko je omówię. Więc tak, pierwszym krokiem jest oczywiście zdefiniowanie celu, czyli określenie zastosowania tego asystenta, którego chcemy stworzyć. Także w pierwszej kolejności musisz w ogóle zastanowić się, do czego potrzebowałbyś takiego pomocnika, w jakich zadaniach potrzebujesz wsparcia. Tutaj warto wziąć od razu pod uwagę pewną powtarzalność. W sensie chodzi mi o taką powtarzalność, że na przykład jeśli regularnie pracujesz z czatem GPT i często są to podobne zadania, powtarzalne właśnie w jednej określonej branży, niszy, tematyce i często wpisujesz podobne prompty, określasz rolę w tych promptach i po prostu pewne elementy się za każdym razem w tych promptach powtarzają, no to warto tutaj właśnie rozważyć stworzenie sobie takiego asystenta lub nawet kilku asystentów do różnych na przykład branż i tak dalej. No bo jeśli korzystamy z tego ogólnego czatu GPT, to on ma ogólną wiedzę i za każdym razem musimy mu dostarczać w poleceniach kontekst, żeby po prostu tą wiedzę wyciągnąć z niego jakby. Tą potężną wiedzę z jego ogromnej bazy danych musimy wyciągać odpowiednimi promptami. No a jeśli już stworzymy sobie takiego asystenta, to pomijamy po prostu dostarczanie do czatu za każdym razem tego kontekstu i przykładowo za każdym razem też nie musisz pisać polecenia, przykładowo jesteś doświadczonym copywriterem w branży beauty, prowadzę konto na Instagramie w takiej i takiej tematyce, potrzebuję tego i tamtego, stwórz mi post w takim i takim stylu, nie? To już jakby pomijasz, piszesz tylko, czego chcesz, na przykład stwórz mi post o tym i o tym, pomijasz pewne techniki tego promptowania, dzięki właśnie temu, że dostarczysz je wcześniej do asystenta, no bo wszystko to właśnie dostarczasz w bazie danych do asystenta z góry, w formie takich instrukcji, w formie bazy danych, dzięki czemu on już będzie wiedział coś o tobie, o twojej marce, twoim stylu i będzie miał zdefiniowaną rolę i określone zadania, do jakich jest stworzony i tak dalej. Także myślę, że to już tutaj zostało bardzo fajnie wyjaśnione. I krokiem drugim jest teraz zebranie i przygotowanie danych treningowych. Czyli jeśli już wiesz, jakiego asystenta chcesz stworzyć, zbudować, przykładowo niech to będzie jakiś kreator kontentu na social media, no to teraz czas na zebranie danych, którymi go nakarmimy. Później Ci pokażę, jak taka baza danych może wyglądać, taka przykładowa instrukcja do asystenta.
I do takich danych mogą na przykład należeć Twoje wcześniejsze teksty, posty, które dostarczysz do asystenta. On się nauczy Twojego stylu i będzie się po prostu na nich wzorował i wykorzysta go przy tworzeniu kolejnych postów, przykładowo tutaj. To taki przykład oczywiście, ale można dostarczyć też inne materiały, takie jak jakieś maile, opisy produktów, schematy jakichś tekstów i wiele więcej. Krokiem trzecim jest już po prostu tworzenie asystenta, co za chwilę będziemy sobie robić, i następnie testowanie i poprawki. Oczywiście naszego asystenta będzie trzeba doszkalać, doprecyzowywać pewne tutaj kwestie w tej bazie danych, bo może się zdarzyć tak, że on nam nie dostarczy to, czego my oczekujemy, mimo że gdzieś tam mu to w instrukcji dostarczymy, ale na przykład on nie do końca to albo zrozumie, albo nie wykorzysta tych informacji i będzie trzeba bardziej przejrzyście mu to napisać w innych słowach, inaczej to określić, inaczej to ująć lub doprecyzować pewne kwestie, więc trzeba tutaj po prostu mieć to na uwadze i sprawdzać, co działa, co nie działa i na podstawie takiego feedbacku wprowadzać poprawki. Teraz podam jeszcze kilka przykładów takich asystentów, jakie można stworzyć. Oczywiście jest znacznie więcej możliwości co do jakby różnorodności tych asystentów, różnorodności zadań, jakie one mogą wykonywać, ale takie moje przykłady, żeby dać tutaj jakiś punkt zaczepienia, no to na przykład to jest pisarz opisów produktowych, kreator treści na social media, asystent do analizy danych, asystent do tworzenia treści SEO, asystent do optymalizacji reklam, asystent HR, asystent do tworzenia kursów online, szkoleń, webinarów, copywriter do kampanii reklamowych, pisarz maili, czy asystent do umawiania spotkań. Ok, myślę, że możemy sobie teraz przejść do czatu GPT i zabrać się za budowanie naszego asystenta. Wchodzimy więc do czatu. Generalnie wszystkie asystenty stworzone przez OpenAI możemy znaleźć tutaj. Klikamy sobie odkryj modele GPT i mamy tutaj właśnie asystenty stworzone i przez OpenAI oraz przez innych użytkowników. Tutaj mamy wyszukiwarkę, możemy sobie ich wyszukiwać po słowach kluczowych. Na przykład jeśli szukamy asystenta do tworzenia stron internetowych, wpisujemy taką frazę website. No i tutaj za chwilę nam wyskoczą właśnie różne asystenty do generowania stron internetowych. Swoją drogą ten jest bardzo fajny, polecam, ostatnio testowałem. Mamy tutaj też kategorie, na przykład produktywność, edukacja, styl życia, programowanie, copywriting i tak dalej. I możemy sobie właśnie tutaj z tych asystentów wszystkich korzystać. I taki pierwszy przykład z brzegu to asystent na przykład do generowania logo. Sprawdźmy, jak działa, żeby to zaprezentować. Klikamy, rozpocznij czat, no i wpisujemy sobie, on jest ogólnie zaprojektowany, żeby tworzyć logo i żeby nas przeprowadzić przez cały proces, więc mogę rozpocząć od takiego polecenia. Chcę stworzyć logo dla marki Agenci AI, pisz ze mną po polsku, zatwierdzamy to i on teraz na przykład zadaje nam pytania i jest To, w jaki sposób on funkcjonuje, ten asystent jest po prostu już zaprogramowany z góry jakby, czyli ma dostarczone w instrukcji, że jeśli użytkownik na przykład napisze, że chce stworzyć logo dla takiej i takiej marki, no to przeprowadź go przez cały proces, zadaj mu pytania dotyczące koloru, stylu tego logo i tak dalej. On teraz nam tutaj, będziemy mu odpowiadać, on zada nam tutaj z 5, w zależności od tego, jak bardzo nasze odpowiedzi będą obszerne i szczegółowe, zada nam odpowiednie pytania, tam o kolor zapyta, o styl i tak dalej i na końcu dostarczy nam logo, więc mniej więcej tak to działa i to jest jeden z wielu przykładów takich asystentów. Teraz, aby stworzyć własnego asystenta, z powrotem wracamy tutaj i klikamy sobie utwórz. No i ukazuje nam się taki panel, w którym zaczynamy sobie budować naszego asystenta i możemy sobie tutaj skorzystać z dwóch opcji w zasadzie, z takiego prostszego, automatycznego konfiguratora powiedzmy, w którym po prostu prowadzimy konwersację, tak jak ze zwykłym czatem GPT i on nas prowadzi przez cały proces tworzenia tego GPTsa, wprowadzając automatycznie wszystkie dane, które od nas pozyska tutaj właśnie w tej konwersacji. Możemy też całkowicie ręcznie od zera zbudować go w tej drugiej zakładce lub można też skorzystać z obu tych opcji jednocześnie, czyli najpierw dostarczyć jakieś wstępne informacje właśnie tutaj, a następnie ręcznie tutaj doprecyzować pewne rzeczy, skonfigurować go, powłączać funkcje, jakie chcemy i tak dalej, zmodyfikować go jeszcze ręcznie. I zaczniemy sobie właśnie od tej prostszej metody i wpiszemy mu takie polecenie. Najpierw oczywiście dostarczam mu polecenie, żeby pisał ze mną po polsku, to jest ważne, bo on generalnie się po angielsku już tutaj będzie komunikował, nawet widać, że tak zaczął. I piszę mu, że pisz ze mną po polsku, chcę stworzyć asystenta, który będzie mi pisał treści postów reklamowych dla mojej restauracji. Zatwierdzamy. I on już teraz tutaj pewne, ta ikonka oznacza, że on tutaj pewne modyfikacje już wprowadza i zaproponował już pierwszą nazwę. Proponuję asystent reklamowy. Napiszę mu, że chcę nazwę asystent restauracji i on te zmiany tutaj wprowadzi. Za chwilę tutaj mamy podgląd tego asystenta. No i tutaj widzisz, on już jest właśnie, już pewne tutaj rzeczy zostały wprowadzone, na przykład takie polecenia startowe, taki krótki opis. Teraz została wprowadzona nazwa. I teraz powinien stworzyć zdjęcie profilowe, ale zauważyłem, że w tym konfiguratorze są tutaj po prostu pewne błędy. Więc na razie tego zdjęcia, tego naszego awatara nie stworzę tej ikonki, ale możemy ją wgrać tutaj, prześlij zdjęcie lub możemy ponownie spróbować użyć systemu DALL-E, żeby te zdjęcie stworzyć, lub po prostu przesyłamy je z komputera, klikamy sobie prześlij zdjęcie. No i przykładowo niech będzie takie, nie pasuje ono tutaj trochę do takiego bardziej mogło to by nawiązywać gdzieś do jakiejś właśnie do tematów kulinarnych i tak dalej, jakieś jedzenie tu by mogło być, jakiś kucharz i tak dalej, no ale nieważne, to jest tylko przykład, żeby to zaprezentować. No i teraz prowadzimy z nim konwersację, wpisujemy mu różne dane, na przykład jakie wymagania mamy, jakim stylem chcemy pisać te posty, Na przykład dostarczamy mu naszą ofertę, że ma używać hashtagów, emotikonek odpowiednich, pasujących do poruszanego tematu i wiele, wiele innych informacji. I wszelkie modyfikacje, jakie chcemy wprowadzić, możemy tu mu wpisywać i on będzie na bieżąco tutaj to dostarczał. I jak widzisz, on tutaj już też w tym konfiguratorze ręcznym na przykład nazwał go, dodał taki opis, wstępną instrukcję napisał i to wszystko oczywiście możemy sobie edytować, nie? Natomiast ja polecam skorzystać, dostarczyć mu taką bazę danych. Taką bazę możemy sobie stworzyć w Google Docsie. Ja już taką bazę tutaj właśnie mam i generalnie tutaj przy tworzeniu takich instrukcji może pomóc nam sam ChatGPT i na pewno przyda się też tutaj zaawansowana wiedza na temat promptowania, różnych technik i tak dalej. Taką wiedzę możecie znaleźć w naszych kursach, do których zostawię Wam linki w opisie pod filmem i myślę, że każdy znajdzie tam coś dla siebie. Jest kurs dla przedsiębiorców, freelancerów i średnich firm, jest też kurs dla osób prowadzących social media i tam też znajdziecie zaawansowaną wiedzę w tym temacie. Oraz mamy kurs z automatyzacji, w którym macie gotowe szablony różnych automatyzacji biznesowych oraz poradniki wideo, jak to wszystko skonfigurować i samodzielnie wdrożyć. Także zapraszamy, wszystkie linki są w opisie na dole. A wracając do naszej bazy danych, to jeśli chcesz otrzymać taki szablon gotowy, który wystarczy w sumie wypełnić swoimi danymi, to odezwij się do nas na Instagramie i wyślemy Ci go w takim właśnie Google Docsie. Najlepiej też dostarczyć taką bazę w formacie Markdown, czyli możemy ją pobrać tutaj, sobie klikamy plik, pobierz. Możemy też w sumie od razu w formie tekstowej albo w PDF-ie. Następnie możemy przekonwertować na przykład w narzędziu TinyWow do pliku Markdown i dostarczyć ją właśnie do naszego asystenta. Dostarczamy taką bazę, klikając tutaj, prześlij pliki. No i ja już sobie taką przykładową bazę danych fikcyjnej restauracji w tym przypadku stworzyłem. I teraz sobie ją pobiorę. Najpierw może ją tutaj omówimy jeszcze krótko. Mam tutaj tytuł projektu, czyli zadanie jakby, co on będzie tworzył, nazwę restauracji, przykładowa restauracja sobie wpisałem, Twoja rola, cel projektu, przykład na przykład jakichś postów, specyfika zadania, grupa docelowa. To są bardzo ważne informacje, które im bardziej szczegółowo opiszesz, tym lepiej. Pewne ograniczenia, można tu wpisać ton i styl, struktura i formatowanie tych postów. Informacje o firmie też będą istotne w tym przypadku, później zobaczysz dlaczego. No i tutaj to jest taka podstawowa wersja tak naprawdę. Możesz tutaj dostarczyć, tak jak mówiłem wcześniej, przykładowe posty, które cieszyły się na przykład dużym zaangażowaniem. Możesz dostarczyć ofertę, też będzie to w tym przypadku ważne, no bo jeśli on ma pisać te posty, no to na bieżąco tą ofertę, z tej oferty najlepiej, żeby korzystał, no bo jeśli na przykład mu napiszemy, napisz mi na przykład reklamę tam dania, napisz mi na przykład reklamę, no po prostu wszystkich posiłków z danego dnia, no to on musi wiedzieć, z czego ma skorzystać, bo inaczej po prostu to zmyśli, dlatego to jest ważne, żeby to dostarczyć. Pobieramy sobie taką bazę.
Może to usuniemy na razie, bo tutaj tego nie mam, ale chciałem to tylko pokazać, że to jest ważne, żeby to dostarczyć. Pobierzemy sobie pliku PDF na razie, wracamy do naszego czatu, klikamy sobie prześlij pliki, wgrywamy naszą bazę danych. Ok, no i tutaj jeszcze on nam automatycznie tą instrukcję napisał, natomiast ja ją usunę i wprowadzę sobie tutaj pewne dane ręcznie. I w tych instrukcjach warto jeszcze napisać właśnie takie podstawy jak zadania, które wykonuje asystent, jego rolę, ograniczenia, napisać mu, że ma korzystać w ogóle z tej bazy danych, która została mu dostarczona, że tam są przykłady, na których ma się wzorować i tak dalej. Ja sobie teraz właśnie wpiszę tutaj jeszcze kilka instrukcji. Ok, myślę, że tutaj na potrzeby takiego przykładowego asystenta to wystarczy. Ta baza danych, którą tutaj dostarczyłem, myślę, że jest wystarczająca, aby zaprezentować, jak to mniej więcej działa. No i tutaj jeszcze możemy włączyć różne funkcje. Mamy trzy dostępne i to jest przeglądanie sieci. Warto to włączyć. Generowanie obrazu. Jeśli na przykład będziemy chcieli od razu generować obrazy do tych postów, to możemy też to zamieścić w ogóle w instrukcji, że wraz z postem do każdego postu od razu generuj obraz, który będzie gdzieś tam pasował do treści posta oraz będzie na przykład w stylu fotorealistycznym lub rysunkowym i tak dalej. To wszystko sobie określamy w instrukcjach. No i interpreter kodu, czyli na przykład jeśli będziemy tutaj chcieli wgrywać na bieżąco jakąś ofertę, żeby on ją przeanalizował i na tej podstawie stworzył w tym przypadku jakiś post czy reklamę tej restauracji, no to możemy sobie to włączyć. Najlepiej włączyć w sumie te wszystkie trzy opcje. Tutaj możemy sobie jeszcze wyłączyć tą opcję użyj danych konwersacji w swoim modelu GPT, aby ulepszyć nasze modele. Jeśli nie chcemy, aby OpenAI wykorzystywało nasze dane, które tu wprowadzamy do trenowania swoich modeli, możemy to wyłączyć. I jeśli tutaj wszystko już sobie sprecyzujemy, to klikamy utwórz i teraz możemy sobie jeszcze wybrać, czy tylko my z tego asystenta możemy korzystać, czy na przykład będziemy mogli go udostępniać przykładowo swoim pracownikom, swojemu zespołowi, który zajmuje się marketingiem, czy tam social mediami, który obsługuje social media. Jeśli masz takie osoby w zespole, no to warto na przykład takie asystenty, żeby oni mieli. No i możemy go udostępnić publicznie do sklepu i każdy użytkownik będzie mógł znaleźć. Tu możemy sobie jeszcze wybrać właśnie, jaka to jest kategoria. Ja sobie zostawię, że każda osoba z linkiem. Klikamy sobie zapisz. Asystent został zapisany, od razu możemy kopiować link i teraz jeśli wysłałbym go komuś, no to będzie ta osoba mogła korzystać z tego asystenta. Klikamy sobie wyświetl model i wpiszemy sobie teraz przykładowe polecenie, aby właśnie przetestować naszego asystenta. Zatwierdzamy. Mamy tutaj emotikonki. Wykorzystał nazwę tej restauracji. Oferta jest tutaj taka, jaką w poleceniu dostarczyłem, ale oczywiście można ją dostarczyć bezpośrednio w bazie danych. Wykorzystał numer telefonu z bazy danych do rezerwacji, tak jak go poprosiłem w poleceniu zresztą. I tak jak widzisz, już są tutaj pominięte pewne właśnie techniki, nie muszę nadawać mu tej roli. Wykorzystał jak najbardziej właśnie tą instrukcję. Mógłbym jeszcze na przykład mu napisać w instrukcji, żeby dawał za każdym razem 20 hashtagów.
Ale myślę, że ten post jest napisany bardzo fajnie. Zastosował też limity znaków. Można oczywiście dłuższe, krótsze te posty tworzyć. No i tak w zasadzie powstał nasz asystent. Bardzo pomocna rzecz, myślę. Takiego asystenta można teraz jeszcze na przykład podłączyć sobie pod inne narzędzia do automatyzacji, na przykład Make czy Zapier. Te opcje mamy właśnie tutaj. I tu za pomocą klucza API lub dostarczania webhooka odpowiedniego możemy połączyć się z inną aplikacją i tworzyć bardziej zaawansowane rozwiązania. Ale to nie jest temat na ten odcinek, bo w tym odcinku to już wszystko. A jeśli interesuje Cię temat ogólnie automatyzacji, to zapraszam do poprzednich filmów, które teraz się wyświetlają i linki do nich zostawiam w opisie pod filmem. Zostawcie suba oraz łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich treści i do zobaczenia w następnym materiale.